Kanał Spacerkiem po przedstawia podcast Dzienniki z podróży Wielka Brytania. Sezon drugi. Część trzecia. Luty 2025 roku. Czy wiele się zmieniło w sprawie organizacji wyjazdu? Niewiele. Wciąż nie mam dopiętych transferów, a czasu do wyjazdu coraz mniej. Dni uciekają jeden po drugim. Już nie mogę doczekać się wakacji. W międzyczasie pracuję, podróżuję po Polsce i montuję zaległe filmy na kanał jeszcze z zeszłego roku. Tyle się tego uzbierało, że chyba do końca marca wystarczy, a przecież nowe wyjazdy już za mną. Po tej małej aktualizacji organizacyjnej czas zająć się kolejną kwestią wyjazdową, a mianowicie bazą noclegową. Jest ona w Wielkiej Brytanii o wiele bardziej rozbudowana niż u nas. Z jednej strony nie dziwi to wcale tak bardzo, ale z drugiej byłoby miło pojechać do jakiegoś nowego miasta w Polsce i nie spać na łóżku hotelowym, które swoją miękkością i delikatnością pościeli przypomina deskę do prasowania. Ostatnio taka przyjemność spotkała mnie w Sopocie, gdzie w wynajętym miejscu łóżko było tak niewygodne, że cieszyłem się, że spędzam tam tylko jedną noc. Wielka Brytania oferuje bardzo wiele możliwości zakwaterowania dla turystów. Od pojedynczych miejsc w pokojach wieloosobowych, przez apartamenty, kwatery prywatne, hostele, na pięciogwiazdkowych hotelach kończąc. Tak samo tyczy się to cen. Od kilkunastu funtów za nocleg w kiepskich warunkach po tysiące w hotelach. Dla każdego coś się znajdzie. Podzielę się teraz kilkoma moimi spostrzeżeniami dotyczącymi zakwaterowania. Jeżeli podczas rezerwacji miejsca noclegowego nie będziemy uważni i nie doczytamy wszystkich punktów regulaminu wcześniej, to może się to dla nas okazać zgubne. Osoby podróżujące ze zwierzętami mogą przejechać się na tym, że w bardzo dużej liczbie apartamentów i prywatnych kwater nie można zatrzymywać się ze zwierzętami, pomimo tego, że zwierzaki właścicieli mogą się tam znajdować. Przyjazd z własnym pupilem może wtedy zakończyć się anulowaniem rezerwacji bez możliwości wycofania wpłaconych pieniędzy. Bardzo ważną kwestią jest tu również lokalizacja obiektu. To, że na mapie odległość od przystanku lub stacji jest niewielka, wcale nie oznacza, że będzie nam się tam komfortowo przemieszczało. Trzeba wziąć pod uwagę to, czy będziemy mieć dostęp do swojego lub wypożyczonego samochodu, czy też nie. Jeśli wybierzemy się bez środka transportu, to rezerwujmy raczej pokoje, w których sąsiedztwie znajduje się jakikolwiek przystanek lub stacja metra. Podziękujecie później.
Taką optymalną odległością do pokonania jest nie więcej niż 500 metrów. Każdy metr dalej zapewne odczujemy po ciężkim, bogatym we wrażenia i przebyte kilometry dniu. Czystość. Czy naprawdę trzeba to komuś tłumaczyć? No ale jeśli tak, to bardzo proszę. Kwatera położona w zaśmieconej lokalizacji równa się szczury i myszy. Czasem zwierzaki te potrafią wejść do pokoju i podjadać nasze rzeczy. Przed wyborem miejsca noclegowego dosyć łatwo tą kwestię sprawdzić. Wystarczy odpalić dowolne mapy oferujące widok z ulicy i spojrzeć na otoczenie naszej kwatery. Im więcej śmietników obok, im więcej walających się papierów czy gazet, tym szybciej z takiego miejsca bym rezygnował. Dziękuję za wysłuchanie podcastu Dzienniki z podróży Wielka Brytania, sezon drugi. Zapraszam do subskrypcji kanału, a także do jego aktywnego wspierania na Suppi. Link pozostawiam w opisie. Kolejny odcinek podcastu już niedługo. Do usłyszenia.